Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na odcinek typu prezentownik. Skupimy się dzisiaj na temacie pielęgnacyjnym. Przejrzymy wspólnie propozycje pielęgnacyjne polskich marek, gotowe zestawy świąteczne. Oczywiście tego typu zestawów na rynku jest mnóstwo, najwięcej znajdziemy w drogeriach, czy online, czy stacjonarnie, ale ja dzisiaj drogerię pominę i skupię się na zestawach, które znalazłam na stronach danych marek. Myślę, że tego typu zestawy, które zazwyczaj dedykowane są albo do konkretnego typu skóry, albo uniwersalne, czyli takie, które będą pasować i do skóry suchej, i do skóry tłustej czy mieszanej, są bardzo fajną opcją na prezent. Tutaj nie musimy się zastanawiać nad tym, co do takiego zestawu wrzucić, jak go skomponować, nie musimy też myśleć nad opakowaniem, bo zazwyczaj taki gotowy zestaw prezentowy jest już bardzo ładnie zapakowany. Wystarczy wstążka, wystarczy kokarda i wrzucamy pod choinkę. Dodatkowo zazwyczaj tego typu gotowe zestawy są tańsze niż gdybyśmy chcieli kupić produkty pojedynczo. Są jakieś rabaty, zniżki. No i jak mówiłam wcześniej, dostajemy tak naprawdę gratis opakowanie prezentowe. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego zestawu, czy na prezent, czy dla siebie, szukacie dobrej, sprawdzonej polskiej pielęgnacji, to mam nadzieję, że ten film okaże się przydatny i pomoże Wam w podjęciu decyzji. Oczywiście genialna polska pielęgnacja i zestawy świąteczne polskich marek to nie jedyny temat tego filmu, bo mam jeszcze dla Was świąteczne rozdanie, także zostańcie do końca, opowiem Wam o fajnych zestawach, a później przejdziemy do rozdania, pokażę Wam paczkę i powiem Wam, co trzeba zrobić, żeby tą paczkę wygrać. Zaczniemy sobie od dwóch zestawów, które od dłuższej chwili Wam pokazuję. Są to zestawy prezentowe marki Lynia. W tym roku wypuścili oni dwie opcje. Jak widzicie, mamy tutaj zwykły, klasyczny karton, ale mamy też delikatną, świąteczną grafikę, także myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o zawartość, to w pierwszym zestawie mamy krem oraz tonik. W środku prezentuje się to tak. W zestawie mamy dokładnie krem nawilżający Red Fruits, jest to krem w pojemności pięćdziesiąt mililitrów i do tego nawilżający tonik żelowy w nowej szacie graficznej. Tutaj mamy pojemność sto mililitrów, mamy pompkę. Zestaw kosztuje siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt. W drugim zestawie również mamy dwa produkty. Mamy maskę redukującą zaczerwienienia oraz ampułkę z ceramidami. Zestaw już jest troszkę droższy, kosztuje sto trzydzieści pięć złotych, ale sama ta maska kosztuje chyba sto dziesięć. Także i tak wychodzi troszkę taniej, niż gdybyśmy chcieli kupić te produkty oddzielnie. Jeśli chodzi o maskę, to jest to dokładnie maseczka z witaminami B dwanaście i F, która ma redukować zaczerwienienia oraz poprawiać kondycję skóry. Dzięki unikalnej formule wzbogaconej kompleksem witaminowym skóra otrzymuje kompleksową pielęgnację. Maska łagodzi podrażnienia i przynosi ulgę już po pierwszym użyciu. Jej pojemność to pięćdziesiąt mililitrów. Do tego mamy ampułkę ceramidową. Tutaj co prawda mamy tylko pięć mililitrów, jest to taki maluszek, ale ja kiedyś miałam ampułkę z Lynii, chyba z witaminą C, I te ampułki są naprawdę bardzo, bardzo wydajne. Myślę, że zestaw będzie wręcz idealny dla skór naczynkowych, dla skór bardzo wrażliwych, nadreaktywnych, które mają problemy z zaczerwienieniami, z podrażnieniami. Jest to taka fajna, łagodząca kuracja. Mamy tutaj maskę i ceramidową ampułkę, która regeneruje, odbudowuje. Także bardzo fajna propozycja. Kolejna marka, która ma na swojej stronie spory wybór zestawów, to marka veoli botanica. Mamy gotowe zestawy do pielęgnacji twarzy, do pielęgnacji ciała. Mamy też zestawy dedykowane dla mężczyzn, ale jeżeli chcielibyśmy stworzyć swój gotowy zestaw, to również nie ma problemu. Przy zakupie minimum trzech produktów dostajemy dwadzieścia pięć procent zniżki i do tego dostajemy jeszcze torebkę prezentową. Ja pokażę Wam dzisiaj kilka zestawów, które moim zdaniem są najciekawsze, najbardziej uniwersalne, ale tych zestawów na stronie jest dużo więcej. Pierwszy zestaw to zestaw rozświetlenie i upiększenie. Tutaj mamy trzy produkty. W skład zestawu wchodzi primer nawilżająco-kojący. Ja Wam ten primer już wiele razy polecałam. Cały czas go używam. Jest to bardzo fajny produkt, który właśnie koi skórę, który ją nawilża, ale też bardzo ładnie ją rozświetla. Można używać go solo, można mieszać z podkładem, można traktować jako bazę. Także jest to kosmetyk bardzo uniwersalny. Do tego w zestawie mamy peeling żelowy Glass Skin Power Peel. Jest to peeling z kwasami. Mamy tutaj kwas mlekowy, traneksamowy oraz ektoinę, ale jest na tyle łagodny, że może być stosowany przez kobiety w ciąży. Nie jest to produkt podrażniający, daje faktycznie efekt glass skin, efekt mokrej, świetlistej cery. Także świetny produkt. Trzeci kosmetyk z tego zestawu to róż Time to Blush. Mamy tutaj przepiękny, moim zdaniem bardzo uniwersalny kolor, bardzo długotrwała formuła i lekko satynowe wykończenie. Zestaw w normalnej cenie kosztuje trzysta siedemnaście złotych, w tym momencie kosztuje dwieście trzydzieści siedem siedemdziesiąt pięć i do każdego takiego zestawu dostajemy torebkę prezentową. Drugi zestaw to zestaw do twarzy i ciała nawilżenie i wygładzenie. Normalna cena to dwieście trzydzieści siedem złotych, w tym momencie sto pięćdziesiąt cztery złote i pięć groszy. W zestawie mamy tonik mgiełkę. Jest to tonik, którego ja jeszcze nie testowałam, ale planuję w najbliższym czasie przetestować. Mamy tutaj ekstrakty z ogórka, nagietka, rumianku, mamy wodę miętową i lawendową, alantoinę oraz pantenol. Myślę, że tonik będzie fajnie skórę łagodził, koił, będzie ją mocno odświeżał, ale też będzie ją nawilżał. Drugi produkt z tego zestawu to intensywnie nawilżający lekki krem do rąk. Mamy tutaj witaminę C trzy procent oraz pantenol. I trzeci produkt to coś, co uwielbiam, co jest moim hitem do pielęgnacji ciała, a jest to wegańska świeca do masażu z masłem shea i olejem z pestek śliwki. Myślę, że jest to naprawdę świetna opcja na prezent, zarówno w zestawie, jak i solo. Ja tą konkretną sztukę zostawię właśnie na prezent.
Jest to świeca olejkowa, ale ona nie jest bardzo tłusta, nie marzy się po skórze. Ma dosyć intensywny zapach, zapewnia nam trochę efekt domowego spa, także ja tą świecę zdecydowanie polecam. Trzeci zestaw to zestaw do pielęgnacji twarzy, dla niego regeneracja i ukojenie. Z własnego doświadczenia wiem, że panowie również nakładają sporo pielęgnacji. Mój mąż używa zarówno serum, kremu, kremu pod oczy. Także myślę, że ten zestaw dla jakiegoś pana, czy dla taty, czy dla męża, czy dla chłopaka będzie bardzo fajną opcją. Ale oczywiście może być to też opcja dla kobiety. Pierwszy kosmetyk z zestawu to jedna z nowości marki Veoli. Jest to liftingująco-remodelująca maska anti-aging z peptydem miedziowym. Dalej mamy tonik i jest to nawilżająco odbudowujący tonik z ceramidami i kwasem hialuronowym. Mój święty graal, jeśli chodzi o veoli botanica. I mamy kolejny hit tej marki, jest to serum liftingująco-naprawcze pod oczy twenty Seconds Magic Eye Treatment. Zestaw w cenie regularnej kosztuje pięćset dwadzieścia siedem złotych, w tym momencie jego cena to trzysta dziewięćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć, także jest on troszkę droższy. No ale mamy tutaj trzy konkretne produkty, trzy bestsellery marki Veoli. Myślę, że jest to bardzo fajna opcja. Czwarty zestaw to rozświetlenie i regeneracja i tutaj mamy zestaw do ciała. W składzie tego zestawu ponownie mamy krem do rąk oraz mamy świecę do masażu, tylko w innej wersji zapachowej. Z tego co pamiętam, jest to chyba wersja czekoladowa. I do tego mamy jeszcze olejek, jest to nawilżająco transformujący olejek myjący, dwuprocentowy ekstrakt z imbiru i witamina E. Ja ten olejek już mam, to jest moje drugie opakowanie i bardzo fajnie mi się sprawdza, uwielbiam go używać, także zestaw również fajny. Cena wyjściowa zestawu to dwieście trzydzieści siedem złotych, w tym momencie kosztuje sto siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć i oczywiście mamy do zestawu dołączoną torebkę prezentową. Ostatnie dwa zestawy, które chcę Wam pokazać, to zestawy do pielęgnacji twarzy. Pierwszy z nich to upiększenie i lifting. Cena wyjściowa pięćset siedemdziesiąt sześć złotych, w tym momencie czterysta trzydzieści dwa. Mamy w zestawie cztery produkty, nawilżająco kojący primer do twarzy, mamy krem do twarzy na noc z ochroną lipidową Second Skin Repair by Night. Ja w tym momencie tego kremu używam i jestem bardzo zadowolona. Mamy kolejny mój święty graal od marki Veoli, czyli twenty Seconds Magic Eye Treatment w wersji Glam. I do tego mamy jeszcze kolejny bestseller. Jest to natychmiastowo liftingujące anti-aging serum emulsyjne Focus Lifting Milk. Ostatnia moja propozycja od marki Veoli to zestaw nawilżenie i regeneracja. Mamy tutaj trzy produkty. Pierwszy z nich to mleczna emulsja oczyszczająca do twarzy, bardzo fajnie łagodząca, otulająca, nawilżająca postać takiego przyjemnego, delikatnego mleczka, także naprawdę świetny produkt. Do tego mamy nawilżająco odbudowujący tonik z ceramidami, czyli mój hicior.
I mamy ponownie krem na noc Repair by Night. Cena wyjściowa to dwieście osiemdziesiąt siedem złotych, w tym momencie zestaw kosztuje dwieście piętnaście złotych i dwadzieścia pięć groszy. Oczywiście, jak mówiłam wcześniej, możecie sami stworzyć swoje zestawy. Wystarczy, że wybierzecie trzy produkty, macie dwadzieścia pięć procent zniżki i macie do tego torebkę prezentową. Kolejna polska marka pielęgnacyjna, która ma na swojej stronie sporo fajnych zestawów i ma zestawy również na stronie Hebe, to marka shelee. Ja dostałam gotowy zestaw, który jest dostępny na stronie Hebe, kosztuje dwieście trzydzieści złotych. W skład zestawu wchodzą cztery produkty. Jak widzicie, jest to bardzo fajnie zapakowane. Mamy tutaj ładny, porządny kartonik. W środku mamy produkty owinięte papierem, także nie musimy kombinować, nie musimy tego pakować. Naklejamy kokardę i prezent gotowy. W środku wygląda to tak. Jeśli chodzi o produkty, to mamy tutaj kojący płyn micelarny, mamy bioaktywne serum z fermentem dziesięć procent, naprawczo odmładzające, mikrobiotyczny krem z biofermentem osiem procent, normalizująco odżywczy oraz mój hit, czyli naturalną piankę do mycia twarzy z biofermentem dziesięć procent. Ja produkty marki shelee znam już od jakiegoś czasu. Jeśli chodzi o te cztery, które mam w zestawie, to wszystkie testowałam i każdy z nich mi się świetnie sprawdził, ale pianka to jest naprawdę totalny hicior. To jest moim zdaniem najlepsza pianka, jaką ja w ogóle kiedyś testowałam. Jest bardzo gęsta, otulająca, mleczna. Zachowuje się wręcz jak emulsja, jest bardzo treściwa. Pomimo tego, że nakładamy ją na chwilę i zmywamy, to czuć, że ona koi tą skórę, że ją nawilża. Także jest to świetny produkt. Ale pozostałe produkty również są super. Na stronie Hebe znajdziemy również mniejszy zestaw. Kosztuje on dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy tam trzy produkty. Tonik, piankę oraz płyn micelarny, także również bardzo fajna opcja i moim zdaniem bardzo uniwersalna. Oczywiście na stronie shelee również jest sporo gotowych zestawów prezentowych. Mamy zestawy dedykowane do skóry bardziej tłustej, mieszanej, do skóry suchej. Także oczywiście zostawię Wam linki. Myślę, że jest to marka warta uwagi. Produkty, które testowałam, bardzo dobrze mi się sprawdzały. Kolejna polska marka pielęgnacyjna, która zasługuje na uwagę i ma fajne zestawy, to marka Slavia. Tak naprawdę do tej pory nie przetestowałam żadnego produktu, który by mi się nie sprawdził. Wszystko było super. Oczywiście moim świętym Graalem jest peptydowy krem do twarzy na noc. Testowałam również krem pod oczy, testowałam serum olejowe z witaminą C, tonik, olejek, żel do mycia twarzy i każdy produkt był rewelacyjny. W tym momencie na stronie marki mamy zniżki na zestawy, na niektóre pięć procent, na niektóre dziesięć procent i mamy jeszcze z kodem Rudolf dodatkowe dziesięć procent. Także te rabaty się sumują. Jeśli chodzi o zestawy, to mamy na przykład zestaw Kuracja głęboko nawilżająca, w zestawie lekki krem nawilżający z niacynamidem oraz nowość od marki Slavia, czyli nawilżające serum, wygładzenie i rozświetlenie. Przykładowo dany zestaw kosztuje normalnie dwieście trzynaście złotych, ze zniżką kosztuje dwieście osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt, a z kodem Rudolf wychodzi za dwieście pięćdziesiąt trzy i pięćdziesiąt trzy grosze. Także myślę, że bardzo fajna okazja. Zestawy są też bardzo ładnie zapakowane, jest to gotowa opcja na prezent. Także myślę, że ten zestaw jest bardzo fajny, bardzo uniwersalny i tak naprawdę będzie idealny dla każdego rodzaju skóry. Kolejny fajny, uniwersalny zestaw to zestaw kuracja oczyszczająca. Tutaj mamy dwa produkty, które znam, które testowałam. Żel do mycia twarzy oraz hydrofilowy olejek do demakijażu. Mamy tutaj zniżkę pięć procent plus wchodzi zniżka Rudolf, czyli dodatkowe dziesięć procent. Trzeci świetny zestaw jest już trochę większy i troszkę droższy. Mamy tutaj trzy produkty. Peptydowy krem na noc, czyli mój ulubieniec, naprawdę genialny krem. Mamy krem pod oczy oraz mamy serum olejowe. Tutaj mamy zniżkę dziesięć procent plus wchodzi dodatkowe dziesięć procent. Także ja Wam markę Slavia serdecznie polecam. Polecam Wam ich produkty zarówno jako prezent dla siebie, jak i prezent dla bliskich. Myślę, że warto się tymi produktami zainteresować. Kolejne zestawy są od marki Yorkaya. Ja co prawda dopiero tą markę poznaję, ale te produkty, które przetestowałam, są naprawdę genialne, są świetne. Testowałam ostatnio kolorówkę, film będzie w przyszłym tygodniu, ale już teraz mogę Wam zdradzić, że są to bardzo dobre kosmetyki. Na stronie znalazłam cztery zestawy, jeden makijażowy i trzy pielęgnacyjne. Jeśli chodzi o ten makijażowy, to mamy tutaj zestaw Naturalny Efekt Glow. W skład zestawu wchodzi tusz do rzęs, żel do brwi oraz olejek do ust. No i mamy bardzo fajne opakowanie, jest to gotowy zestaw na prezent. Kosztuje on dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejny zestaw to zimowe S O S dla dłoni. Tutaj mamy maskę oraz serum do dłoni o zapachu kokosa i migdałów. W tym momencie wspomnę Wam o kodzie rabatowym, bo ostatnio marka wysłała mi kod minus piętnaście procent, także jakby co, wszystkie informacje będą w opisie. Cena zestawu sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy też zestaw zimowe otulenie ciała, w zestawie masło oraz olejek o zapachu kokosa i migdałów. Cena siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostatni zestaw to świąteczna pomarańcza i tutaj mamy wygładzający peeling oraz rozświetlający balsam. Cena zestawu siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na pewno będę testować więcej produktów marki Yorkaya, będę się w ten temat zagłębiać. Mają oni pielęgnację twarzy, pielęgnację ciała, mają makijaż, także ten asortyment jest dosyć duży, no i jest co testować. Kolejna polska marka pielęgnacyjna, która ma na swojej stronie propozycje zestawów świątecznych, to marka Sensum Mare. I tutaj podam Wam kilka przykładów, bo jest tego dużo więcej. Pierwszy zestaw to Algo Rich, tutaj mamy krem i serum do twarzy i jest to dedykowana pielęgnacja do skóry suchej. Mamy też zestaw Algo Mask, maska do twarzy i maska pod oczy, nawilżenie i regeneracja. Mamy też na przykład zestaw do ciała Algo Body, jest to zestaw zapakowany w woreczek, kompleksowa pielęgnacja ciała, nawilżenie i regeneracja. W skład zestawu wchodzą cztery produkty.
I mamy zestaw do pielęgnacji włosów. Zestawów do włosów jest sporo. I ja wspomnę Wam o tym największym. W składzie tego zestawu mamy olejek, peeling do skóry głowy, trzy maski odżywki oraz dwa szampony. Zestaw jest dodatkowo przepięknie zapakowany. Ostatnia marka, o której chcę dzisiaj wspomnieć, to marka Orientana. Oczywiście na początek powiem o zestawie Hello Dactyl, bo uwielbiam te produkty. Mamy gotowy zestaw Hello Dactyl Jungle Beauty Box. W zestawie trzy produkty. Komfortowy krem odżywczy do twarzy i pod oczy, wyjątkowy krem nawilżający oraz do tego świeca sojowa. Mamy też zestaw Power of Sandalwood, tej serii nie znam. W składzie olejek do twarzy z drzewem sandałowym i kurkumą oraz krem do twarzy na dzień i na noc z drzewem sandałowym i kurkumą. Produkty również są fajnie zapakowane, mamy gotowy zestaw na prezent, także jak dla mnie duży plus. Koniec wspomnę Wam jeszcze o serii ze śluzem ślimaka. Tą serię akurat znam, miałam kiedyś krem i był naprawdę super. Co prawda było to bardzo dawno temu, ale pamiętam, że fajnie mi się sprawdzał. Jest to świąteczny zestaw Duo Snail, w zestawie dwa produkty, naturalny krem do twarzy ze śluzem ślimaka oraz krem pod oczy również ze śluzem ślimaka. Ale oczywiście jeszcze tego filmu nie kończymy, została nam najprzyjemniejsza rzecz, czyli świąteczne rozdanie. Zacznę od tego, co jest w paczce, wszystko Wam pokażę. Potem powiem Wam, jakie są warunki rozdania. Pierwszy kosmetyk to marka Veoli i mamy tutaj nawilżający, łagodzący żel do mycia twarzy z prebiotykiem, postbiotykiem i ekstraktem z wąkroty azjatyckiej. Mam go w tym momencie w łazience i bardzo fajnie mi się sprawdza. Drugi produkt z paczki to marka Candid. Jest to łagodzący krem do twarzy, ektoina i skwalan. Dalej mamy markę shelee i jeden z moich ulubionych produktów, czyli naturalną piankę do mycia twarzy z biofermentem dziesięć procent. Kolejny produkt to marka Hollywood Hair i jest to szampon nawilżający. Mamy tutaj aż czterysta mililitrów. Marka Orientana, seria Hello Dactyl, witaminowy krem maska do twarzy. Marka Skine i rękawica złuszczająca w kolorze różowym. Mam tutaj również dwie maseczki w płachcie, marka Kimoko Beauty oraz marka Farmstay. Kolejne dwa produkty pielęgnacyjne, marka Sielanka i regenerujący krem do skóry suchej, marka Faceboom i rozpieszczające mleczko tonizujące. Dalej mamy jeszcze dwie maseczki i jest to seria A A Pink Aloes. Maska kuracja dwa w jednym, nawilżająco rozświetlająca. Dwa produkty do pielęgnacji ust, marka Lipi i tutaj mamy nawilżający balsam do ust Pina Colada oraz Yorkaya, nabłyszczający olejek do ust, wersja żurawina. Kolejny produkt to Isana, jednominutowa maseczka olej arganowy i żurawina. Do włosów mam tutaj jeszcze serum kolagenowe z ProSalon i do tego jeszcze pięć produktów makijażowych, dwa kosmetyki z kolekcji halloweenowej od Wibo, róż zmieniający kolor oraz róż w róży.
Tusz do rzęs Lamel, jest to Oversize, błyszczyk od Essence oraz cień w kredce od marki Maybelline. Myślę, że paczka jest konkretna, mamy tutaj sporo fajnych produktów i mam nadzieję, że osoba, którą wylosuję, która wygra rozdanie, będzie z tej paczki zadowolona. Jeśli chodzi o warunki rozdania, to są one jak zwykle bardzo proste. Są to tylko dwa warunki. Po pierwsze, trzeba być moim subskrybentem, bo rozdanie jest dla subskrybentów, także jeżeli mnie nie subskrybujecie, to zachęcam. A po drugie, zostawcie w komentarzu jakąś świąteczną emotkę. Niech to będzie emotka, która po prostu kojarzy Wam się ze świętami. Jeżeli taką emotkę zostawicie, to będę wiedziała, że chcecie wziąć udział w rozdaniu. Rozdanie będzie trwało od dnia publikacji tego filmu, czyli od dwunastego grudnia do środy do osiemnastego grudnia. W czwartek rano dziewiętnastego grudnia spośród komentarzy, które się zgłoszą, wylosuję osobę, która wygra rozdanie. Będzie to oczywiście losowanie. Zwycięzcę jak zwykle wybieram losowo. Jeśli chodzi o ten filmik, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Oczywiście linki do wszystkich zestawów, do stron zostawię Wam w opisie. Wszystkie informacje jak zwykle będą w opisie. Będą też informacje na temat rozdania, do którego Was serdecznie zachęcam. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to również Was do tego zachęcam. Po pierwsze dlatego, żeby wziąć udział w rozdaniu, a po drugie, żeby być z moimi filmikami na bieżąco. Także dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!